Siemanko, witam na kolejnym treningu z Lukaszem Wydro. Albo może się też nazywać to treningiem dla fightera. Dzisiaj dalej lecimy w schemacie moc i siła. Dalej będzie dość dynamicznie. Także przechodzimy na tablicę standardowo. Patrzymy, co się dzisiaj będzie działo. Zapisujemy albo czekamy do końca, robimy zrzut ekranu. I wtedy bierzemy sobie trening na telefonie, lecimy na siłkę i działamy. Także zapraszam. Dzień dobry. No to dzisiaj zaczynamy rozgrzewkę 1000 metrów na wioślarzu. Jak już wspominałem, lubię zmieniać te rozgrzewki, żeby się nie zanudzić na śmierć. Mieliśmy już skakankę, mieliśmy taką przy wykorzystaniu własnego ciała, mieliśmy rower, to teraz mamy wioślarza. Dalej mamy kolejne ćwiczenie na aktywację pośladów, inne niż poprzednio. Kolejne na wewnętrzną rotację dla ramion, także wszystko pokażę. Dalej jeszcze jedno ćwiczenie na poślady. Przechodzimy następnie do przysiadów Zerchera, to już robiliśmy. Dalej jest rzut piłką o ścianę, ale tym razem z podkrocza, można powiedzieć, tego jeszcze nie było. Swiss ball curl, czyli kulanie się na piłce. I dalej ćwiczenia na kark i Pallof Press. Wszystko po kolei będzie, także zapisujemy i działamy. Wioślarza mamy w tle, jak widać. 1000 metrów wjechało, czyli około 5 minut. Tak jak na wszystkich poprzednich rozgrzewkach, taki mój starter pack, żeby się trochę podgrzać. I lecimy dalej, następne aktywacje pośladów. Tutaj wykonałem kolejne ćwiczenie z gumą, tym razem odwodzenie nogi w staniu. Także bardzo zachęcam, bardzo fajnie czuć. No, wydaje mi się, że po każdej serii ten poślad jest jakby pełniejszy, jędrniejszy, także ćwiczenie naprawdę działa, fajnie w ten pośladek celuje. Dalej robiłem tą rotację ramienia, no to tutaj jest zalecenie rehabilitacyjne, więc nie jest to konieczne, to jest taka moja wrzutka, ale nadal polecam, no bo fajnie nam pomaga oddziaływać na te stabilizatory. Także lecimy dalej. Kolejne ćwiczonko, aktywacja core, aktywacja dalsza pośladów w oparciu o ścianę. Tutaj za dużo nie trzeba tłumaczyć. Zbliżamy się do ściany, cała stopa na ścianie, mocno się odpychamy, chwilę zatrzymujemy na górze i później wracamy, powtarzamy po 5 razy, zresztą wszystko jest na tablicy. A no i w dwóch pierwszych ćwiczeniach w ramach przerwy jest X, ponieważ tak naprawdę tutaj no, przerwa na tyle, ile Wam potrzeba, ale żeby nie była za długa. Chwilę odpoczywamy, lecimy dalej. Te ćwiczenia nie są jakieś super zajeżdżające, także działamy sobie na tyle, by czuć się swobodnie. Zercher Squat już robiliśmy, także temat powinien być znany dla tych, którzy oglądali poprzednie filmy.
Tak samo wykonujemy go izometrycznie jak poprzednio, 5 sekund maksymalnego napięcia. Ostatnio robiłem go trochę niżej, teraz trochę wyżej, pewna modyfikacja, trochę odmiany. Zercher Squat, 15 sekund przerwy, przechodzimy i rzut piłką maksymalnie dynamiczny, wykonywany spod krocza. I tutaj dobrze wziąć ciężką piłkę, ale nie za ciężką, żeby to nie była jakaś tam jedynka, ale też żeby to nie była dwudziestka, bo to nie ma być taki wymuszony, ciężki rzut, tylko maksymalna spina i bam, dynamika. Więc staramy się to zachować, także w moim przypadku to było 6 kg, w zupełności wystarczy. Jedno powtórzenie, przerwa i znowu wracamy do przysiadu. Kolejne ćwiczenie to Swiss Ball Curl. No to jest mega ćwiczenie, bardzo fajnie działa na core i dodatkowo jeszcze na tylnią całą grupę plus poślad. Na pewno to poczujecie. W moim przypadku tutaj było to 30 sekund pracy. Przechodzimy od razu do ćwiczeń na kark. U mnie z przyrządem plus kettle 8 kg, ale jeśli byśmy to wykonywali bez przyrządu, no to od razu przechodzimy z ćwiczenia na piłce w podpór na głowie, no i lecimy z naszym karkiem. Bardzo ciekawy zestaw, fajne wzmocnienie core, także jak zwykle polecam. Ostatni Pallof Press, także tutaj znowu atakujemy core, pełną stabilizację. Ja zmieniłem trochę gumę względem poprzedniego treningu, teraz trochę mocniejsza, więc jeszcze więcej dopinki, tym bardziej, że trening jest dość lightowy i no, ta moc na koniec zostaje. Fakt, że to jedna z dwóch sesji dzisiaj, więc też się nie zajeżdżam. Także w zasadzie to tyle. Kolejne filmiki niebawem. Także jak to się mówi, łapki w górę, zostawiajcie komentarze i do następnego. Siemano.